Mam otwarty bagażnik, a ty możesz mieć zamkniętą mordę, zamknij mordę.
Obywatelu, schowasz tą broń. No, zostaniesz aresztowany za posiadanie broni białej.
Bo ci zajebie, kurwa, ty obywatelu. Do barbera co drugi dzień chodzisz, kurwa, wycięty jesteś jakoś.
Uspokój się. Powiedziałem-
zero sześć, zapraszam wszystkie jednostki.
W robocie jesteś, to bądź se w robocie, kurwa.
Rambri, nie pajacuj.
Pierdol się.
Wypierdalaj.
O, taki jesteś? Co myślisz, że ja was dwóch nie poskładam?
Do swojego. Nie poskładasz.
A no co ty, ale dobrze, no.
Gdzie jest, ty, gdzie jest ten zamach?
Gratulacje, gratulacje, nie, aplauz, aplauz się należy, idealne trafienie.
No
Bez rozbieżny, co ty sznurówki chcesz mi zawiązać?
Montana gość będzie oczekiwał w celach.
Przyjął.
Ja nie...
No di Renada.
Nie po swojemu, tylko po mojemu! Po mojemu.
Wtłumacza sobie wklep.
Czy kurwa zaraz wkleję, ale w tą ścianę! Kurwo jebana! Powiesz czy nie powiesz?
No di Renada.
Jeszcze się zobaczymy, panie Carlos Cojones.
Wiem, że się zobaczymy.
Lecimy, lecimy.
No to, no to nara.
Nara.
Spierdalam ze służby.
Pierdolę.
Dobrze, to na dwójce mówi, kurwa.
Spierdalam ze służby czternaście bez odbioru.
Trzymaj się, wujaszku. Trzymaj się.
Na razie!
Nara!
O kurwa!
Stój, kurwa!
Ma flesza, ma flesza, wchodzimy, wchodzimy!
Suspect down.
<laughs>
Janeczko!
Co jest?
A przepraszam, możecie się skontaktować z panem Shelbym? On ma moją gotówkę.
Dobra, przestań pierdolić, szmato, daj dowód, daj dowód!
Ale on ma moją gotówkę,
Nie wyzywaj, nie wyzywaj.
Kurwo! Daj dowód, daj dowód.
Spokój, bo cię zawieszę za chwilę, kurwa.
Dwa, dwa, trzy. Nie, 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 nie.
Przeproś dla pana Carbonary.
Przepraszam dla Carbonara, tam wyrok.
Ja pierdolę, ale spirytusem w celi zajebało.
czterdzieści miesięcy i cztery tysiące. Tak to wychodzi.
Wysyłam go, jak coś.
Ty go nie wysyłaj nigdzie, kurwa.
Ja go wysyłam.
Nie.
Ja pierdolę, terroryzm będzie.
Ty go nigdzie nie wysyłaj.
Na ile poszedł?
Już ci mówię.
Na czterdzieści, of course. Jak żeby na mniej, Janeczku.
Kurwa, trzydzieści dwa tysiące.
No!
Proszę się mi nie
Ała! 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 Ja!
Łe, łe, kurwa, jakie podanie!
Jakiś
Przepraszam, mogę tak powiedzieć swoją opinię na ten temat? Chociaż wiem, że was pewnie nie interesuje.
Proszę. Tasza, jeśli i, i przychodzisz tutaj, jeśli przychodzisz tutaj z założeniem, że mówiąc swoją opinię nas nie interesuje, to teraz już nas nie interesuje.
Znaczy, nie, chodzi... Okej.
A co ty żeś ty zrobiła?
Jak to jeździ teraz, to się w nie uwierzy.
Ja pierdolę.
Awansowało z pierdusia na pusie teraz.
Jezu.
Matko kochano. No jest jak jest.
Zakuwam się.
Osłaniam.
Czemu on nie A, ja wiem.
Pomagam ci wstać.
Osłaniam.
Prowadzę do radiowozu.
Dawaj go do rozjazdu. Osłaniam.
Dobrze się z nim jeździ?
No,
Karol, jak sobie radzisz dzisiaj?
<laughs> W miarę, w miarę.
Zajmę się pojazdem, szefie.
Jest kondycja?
Jest kondycja z nią. Dobry kotek. Spójrz się tu. Co tu mamy? Co tu mamy?
dziewięć, trzeba ogarnąć I M S, żeby po prostu...
Widza pozdrów. Łapką. Możemy działać. Dobra, dobra. No chuj, jak, jak Smurf mówi, to chuj.